trzydziestopięciotonowy gigant stanął przy Urzędzie Miasta. piętnastego i szesnastego maja odbędzie się jarmark na granicy. Starosta zapowiada kolejne wydarzenia na zamku. Dzień dobry, jest środa, dwunasty dzień maja. Joanna Jędraszczyk-Kałwak, zapraszam na wiadomości raciborskie. Po trzech latach starań udało się wydobyć, a następnie przetransportować wielki głaz, który ozdobi skwer imienia świętego Jana Pawła drugiego w Kuźni Raciborskiej. Z naszego materiału dowiecie się Państwo, że zrealizowanie tej operacji naprawdę nie było łatwe. Wielki głaz odnaleziono zupełnym przypadkiem podczas spaceru po żwirowni w Kotlarni. Na dnie planowanego tu zbiornika znajdowały się dwie bryły skalne. Jedną z nich udało się już wydobyć wcześniej i posadowić na Placu Zwycięstwa w Kuźni Raciborskiej. Drugi, znacznie większy, musiał poczekać na swoją kolej.
Olbrzymi kłopot, żeby go wydostać w grząskie podłoże, jeszcze stał też, tak jak mówię, w wodzie, co prawda płytko, ale jednak i trzeba było się do niego dostać. No, dzięki zaradności pracowników kotlarni i przy też zaangażowaniu nawet Bumaru, który służył pomocą i, i chciał pomóc bojowymi wozami wsparcia, takimi czołgami bez wieżyczek, udało się przy pomocy takich gigantycznych dinozaurów maszyn wyturlać ten kamień na krawędź tego, tej dziury, który, która będzie zbiornikiem.
Od tego momentu operację przewiezienia kamienia do Kuźni przejął Urząd Miejski. Zaangażowani w działanie pracownicy podległych jednostek i firm zewnętrznych udały się do kotlarni szóstego maja.
Mieliśmy straszne kłopoty po drodze. Cała operacja trwała wiele godzin. Samochód się zakopał zupełnie po osie i, i takim dużym dyliżansem wyjeżdżał z, z, z bardzo takiego piaskowego środowiska na drogę twardą już do lasu. Przeszedł przez las, tym samym nie, nie istniało niebezpieczeństwo, że coś się może stać na drodze jakiejś wojewódzkiej, żeby nie zatamować ruchu. I wyjechaliśmy już w Kuźni Raciborskiej i w tej Kuźni Raciborskiej został znowu przy pomocy tych samych ludzi posadowiony na miejscu.
Głaz umieszczono na nowo powstałym skwerze imienia świętego Jana Pawła drugiego.
Radni Rady Miasta Kuźnia Raciborska zdecydowali o nadaniu temu miejscu imienia świętego Jana Pawła drugiego.
No i kamień, który akurat był, jest cudem natury, jest myślę, że odpowiedni dla papieża, który też był dla nas cudem.
Skwer zostanie jeszcze upiększony. Planowane są tu drobne nasadzenia, ławki, a nawet podświetlenie. Na głazie znajdzie się także pamiątkowa tablica wykonana przez odlewnię Rafamet. Uroczyste otwarcie skweru planowane jest na dzień sto pierwszych urodzin papieża Polaka. Po długim okresie zastoju w kulturze gmina Krzyżanowice zaprasza mieszkańców regionu na jedno ze swoich flagowych wydarzeń. Już w najbliższą sobotę na starym przejściu granicznym w Chałupkach odbędzie się jarmark na granicy. Dwudniowa impreza skierowana głównie do miłośników staroci. Jarmark na granicy to jedno ze sztandarowych wydarzeń cyklicznie organizowanych przez gminę Krzyżanowice. W maju dwa tysiące dwudziestego roku z uwagi na trwającą pandemię nie było możliwe zaproszenie sprzedawców na stare przejście graniczne w Chałupkach. Dopiero we wrześniu odbyła się natomiast jednodniowa edycja wydarzenia. Rok później gmina powraca do dwudniowego jarmarku.
W najbliższy weekend zapraszamy wszystkich wystawców, ale nie tylko, wszystkich mieszkańców na tradycyjny jarmark staroci na granicy, w Chałupkach. No chcemy powrócić z tą imprezą taką dla wszystkich mieszkańców, wszystkich przyjezdnych, która cieszyła się od wielu lat dużą popularnością i w reżimie sanitarnym oczywiście na tyle, na ile pozwalają i będą pozwalały nam warunki. Mam nadzieję, że rząd ogłosi już, że tak powiem, zdjęcie tych maseczek i będą mogli gdzieś tam w tych wolnych przestrzeniach przy Starym Moście, przy starej granicy w Chałupkach mieszkańcy chodzić już bez maseczek, ale pomimo tego, że ten standardy reżimu trzeba zachować, zapraszam wszystkich chętnych i w sobotę, i w niedzielę będzie mnóstwo pewnie staroci, mnóstwo rzeczy do kupienia, zobaczenia.
Do Chałupek zjadą kolekcjonerzy staroci z całego kraju, którzy mogą tu handlować, nie ponosząc z tego tytułu żadnych opłat. Z poprzednich edycji wydarzenia wiadomo, że pierwsi wystawcy przyjeżdżają na przejście już w środku nocy, by zająć jak najlepsze miejsca do prowadzenia sprzedaży. W przypadku kupujących pora także ma znaczenie.
Od rana do wieczora pewnie będzie handel gdzieś tam kwitł. Natomiast w niedzielę gdzieś tam do wczesnych godzin popołudniowych, zwykle już potem w późnych popołudniowych godzinach, zwłaszcza wystawcy, którzy gdzieś tam są z daleka z Polski, no gdzieś tam się już próbują pakować. Czasami już nie mają nic do zaoferowania ciekawego, więc im szybciej, tym lepiej.
Tegoroczna edycja jarmarku odbędzie się bez imprez towarzyszących. Zwykle przy pałacu w Chałupkach organizowany był festyn, jednak obecnie nie pozwalają na to pandemiczne obostrzenia. Sam jarmark jest okazją nie tylko do zakupu bezcennych przedmiotów, ale także do spotkań, czego bez wątpienia w ostatnich miesiącach brakowało mieszkańcom gminy.
Mieliśmy spotkania i z organizacjami, czy z koła, kołami gospodyń wiejskich. Wszyscy chcą wrócić już do, do tej normalności, do, do tych zwykłych takich działań.
Te działania, te wspólne jakby działania, wydarzenia, imprezy kulturalne, one też spajają lokalną społeczność, więc jak jej nie ma, to, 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 to tak jak w, chyba w każdej społeczności, to siedzenie przed komputerami w domu, no nie, jakby nie, nie wiąże tak ludzi, mieszkańców ze sobą, więc jak najszybciej chcemy wrócić do tej normalności, do normalnego kalendarza wydarzeń kulturalnych.
Jarmark na granicy w najbliższy weekend, a to dopiero początek w tegorocznym życiu kulturalnym gminy. Już niebawem wójt Grzegorz Utracki zaprosi mieszkańców regionu na dwa wyjątkowe koncerty, o czym z pewnością Państwa poinformujemy. Dziś w murach Zamku Piastowskiego zorganizowano konferencję prasową, w której udział wzięli starosta powiatu raciborskiego, dyrektor Zamku Piastowskiego i dyrektor Biura Śląskiej Organizacji Turystycznej. Podczas spotkania z dziennikarzami zapowiedziano dwa wyjątkowe wydarzenia, które będą miały miejsce już w czerwcu w dawnej siedzibie Piastów. W czasie konferencji prasowej starosta nie ukrywał radości z faktu, iż Zamek Piastowski znów zaczyna tętnić życiem. Grzegorz Swoboda zapowiedział, że dwunastego czerwca na dziedzińcu odbędzie się całodniowa impreza plenerowa.
W pierwszej części odbędzie się pierwszy ogólnopolski mażoretkowy zawrót głowy, a w drugiej części chcieliśmy jako powiat podziękować wszystkim zaangażowanym w walce w ko- z kowidem. Był to ciężki rok dla powiatu, ciężki rok dla wszystkich mieszkańców, dla osób zaangażowanych, w szczególności oczywiście naszej służbie zdrowia, pracownikom szpitala, ale i wszystkim zaangażowanym, począwszy od właśnie pracowników medycznych, lekarzy, pielęgniarzy, pielęgniarek, ratowników, poprzez straż pożarną i wszystkie służby, które się zaangażowały w walkę z pandemią, koncertem, koncertem zespołu Kombi, na który dzisiaj jako starosta wspólnie z Ekoknami zapraszam.
O godzinie czternastej uroczyście rozpoczynamy salwą armatnią w wykonaniu Raciborskiego Bractwa Kurkowego, a od godziny czternastej do osiemnastej trzydzieści będą trwały występy różnych zespołów mażoretkowych z całej Polski. Będzie to organizowane przez Stowarzyszenie Kultury Ziemi Raciborskiej Źródło, pierwszy ogólnopolski mażoretkowy zawrót głowy. Od godziny osiemnastej trzydzieści do dwudziestej pierwszej odbędzie się, no niestety będzie przerwa techniczna na dziedzińcu, w związku z tym występów wtedy nie będzie. Natomiast będzie to czas do przygotowania dla zespołu Kombi, który wystąpi dopiero po zapadnięciu zmroku. Koncert zespołu Kombi odbędzie się o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście, z tego względu, że na zakończenie zaplanowaliśmy pokaz laserów i ogni.
no, żeby można było rozkoszować się tym wspaniałym widowiskiem i muzyką w odpowiednim anturażu, odpowiedniej oświetleniu.
W organizację wydarzenia zaangażował się także browar zamkowy. Będzie więc można skosztować lokalnych trunków, a na stoiskach wystawienniczych na kupujących będą czekały regionalne produkty spożywcze. Te ostatnie zostaną na zamku do dnia kolejnego. trzynastego czerwca rozpocznie się tu bowiem jubileuszowy piętnasty Festiwal Śląskie Smaki.
Jako starosta zabiegałem, aby to miejsce zaczęło żyć, żeby można powrócić kulinarnie, ale przede wszystkim pokazać nasz powiat gospodarczo rozwijający się pod kątem kuchni, miejsc, miejscowości, dostępności turystycznej. Myślę, że to wszystko w tym programie, który jest dla Państwa przygotowany, pokaże się, tak jak to zawsze mówią, przez żołądek do serca, więc mam nadzieję, że przez ten festiwal Śląskie Smaki również do serc naszych mieszkańców, ale nie tylko mieszkańców, bo mam nadzieję, że to będzie impreza o szerokim gronie wojewódzkim, okaże się na pewno bardzo potrzebna i dobra.
Postaramy się zadbać o e, zaspokojenie gustów kulinarnych e, odwiedzających tę imprezę poprzez pokazy kulinarne, poprzez stoiska gastronomiczne. Zaplanowaliśmy udział przeszło trzydziestu gastronomów, restauratorów i wystawców produktów regionalnych i lokalnych. Mam nadzieję, że każdy znajdzie coś i dla ciała, i dla ducha. Program artystyczny również tegorocznego festiwalu myślę, że przedstawia się bardzo atrakcyjnie, bo mamy i Krzysztofa Respondka w, w swoim występie kabaretowym, mamy koncert zespołu Wideo. No i e, bardzo nam wierny tej imprezie zespół pieśni i tańca Śląsk.
Zespół wystąpi w pełnym składzie zarówno chórzystów, jak i orkiestry oraz baletu. Warto już dziś zaplanować sobie wolny czas na dwunastego i trzynastego czerwca, bo na mieszkańców naszego regionu będzie tu czekało sporo atrakcji.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od ósmej do dwudziestej drugiej. Oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę.
To wszystko w dzisiejszych wiadomościach. Na kolejne zapraszam już jutro. Do zobaczenia.